Cześć, witajcie serdecznie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was nowe wyzwanie z Washi tape. To jest łańcuszek, albo jak to woli naszyjnik przyozdobiony washi tape. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Do zrobienia czegoś takiego będziemy potrzebować kawałka łańcuszka. Ja mój łańcuszek kupiłam w sklepie z materiałami do Do It Yourself. I jeśli nie macie w domu jakiegoś łańcuszka, który można by wykorzystać do tego celu, możecie zastąpić go na przykład rzemykiem albo kawałkiem włóczki. Mam też koraliki srebrne, matowe, a jak z bliska na nie spojrzymy, to przypominają trochę zgniecioną folię aluminiową. Oprócz tego mam spinacze biurowe, srebrne, tak żeby pasowały do koralika i do łańcuszka. Oraz mam washi tape w dwóch różnych kolorach i oczywiście mam oprócz tego nitkę i igłę. Jeśli chodzi o dobór kolorów, to jest absolutna dowolność. We wcześniejszym moim naszyjniku użyłam czerwonego washi tape oraz wzorzystego, teraz mam turkusową i zieloną taśmę. I zaczynamy od nawleczenia igły na nitkę. Igła powinna być na tyle cienka, żeby koralik przeszedł przez nią swobodnie. Najpierw zajmiemy się oklejeniem spinaczy taśmą. Ja tutaj do wykonania tego naszyjnika użyłam sześciu spinaczy. Oczywiście ilość jest dowolna, możecie zrobić cały naszyjnik ze spinaczy, niekoniecznie musi to być sześć. I nawijam taśmę dookoła spinacza. I tak wygląda pierwszy gotowy spinacz.
Tutaj mam cały komplet gotowych spinaczy. A teraz, kiedy już nawlekłam igłę na nitkę, robię na końcu supełek. Ważne jest, żeby ostatnie oczko łańcuszka było zamknięte, musicie to sprawdzić. I teraz igła z nitką przydadzą nam się do związania razem łańcuszka. I zaraz Wam pokażę, jak to zrobimy. Trzeba przewlec najpierw przez ostatnie oczko nitkę z igłą i teraz pomiędzy dwoma końcami przewlekamy igłę. I jeszcze raz. I najlepiej jeszcze raz, żeby, żeby supełek był dosyć mocny. Teraz nawlekam na łańcuszek dwie, dwa koraliki oraz spinacz. Lepiej przewlec nitkę z igłą przez mniejszy otwór spinacza, tak żeby udało nam się zablokować go pomiędzy koralikami. I tutaj już cały komplet jest gotowy. Mój łańcuszek jest dosyć długi, spokojnie przejdzie przez głowę, ale jeśli macie krótszy łańcuszek, to warto by tutaj w tym miejscu zamocować mm, zamknięcie. I teraz przez drugą końcówkę przewlekam nitkę i robię taki supełek, jak wcześniej pokazywałam. I mój naszyjnik jest już gotowy. Wydaje mi się, że jest to ciekawa pozycja, jeśli chodzi o biżuterię codzienną. Na pierwszy rzut oka zupełnie nie widać, że to są spinacze, że został zrobiony tak prostymi, można by powiedzieć, prymitywnymi metodami. I mam nadzieję, że ta propozycja się Wam również spodobała. Zaraz wylosujemy wyzwanie na przyszły tydzień.
Już mamy parę tematów przygotowanych na przyszły tydzień i teraz wylosujemy jeden z nich. I jest to mydło i żel pod prysznic. Już zrobiłyśmy parę filmików dotyczących tego tematu z mydłem i z żelem pod prysznic. Mam nadzieję, że na przyszły tydzień uda nam się znaleźć parę ciekawych pomysłów, które będziemy w stanie Wam zaprezentować. Już bardzo się cieszymy z tego powodu i zapraszamy Was do oglądania naszego kanału, zapoznawania się z naszymi pomysłami, do lajkowania naszych filmików oraz do subskrypcji. Do następnego razu. Cześć!